Cześć, witam was wszystkich w nowym odcinku. Zwą mnie Ciekawy Piotr. Na pewno wielu z was zna program Dlaczego, po co i jak. Ja też to bardzo lubiłem. Jednak nieco wcześniej istniało coś jeszcze innego. Co i jak. Pamiętacie odcinek Globert przedstawia niezwykły świat natury? Bo pod koniec odcinka było... Istniał też inny program, chyba Co i jak, ale to nie jestem pewny. Też naukowy dla dzieci, z takimi postaciami. Czerwoną wykrzyknik, niebieski znak zapytania i żółta kropka. No tak, w tamtym czasie jeszcze nie znałem ich imion, ale dzisiaj już wiem, jak mają na imię. Jesteście ciekawi? Zapraszam do oglądania. A zatem, najpierw powiem to, że Co i jak nie pochodzi z Polski, lecz z Niemiec, a oryginalna nazwa to Was ist was, czyli co jest czym. Od lat 60. XX wieku Was ist was publikowało miesięczniki o edukacji dla dzieci i młodzieży i stało się też popularne w wielu krajach, w tym Polsce, jako Co i jak. I to wszystko było w formie zarówno w miesięcznikach, jak i atlasach. I ponoć to trwa do dnia dzisiejszego. Pamiętam, jak mój kuzyn miał taki jeden o zwierzętach domowych. Nie wiem, czy nadal ma, ale pamiętam to. A w 2001 roku powstał w Niemczech program telewizyjny Co i jak TV, a prowadzącymi ten program były te postacie: Theo, Quentin i Tess. I każdy z nich był inny. Zawsze ich lubiłem. Theo, niebieski znak zapytania. Lubił zgłębiać wszystko i pokazać wszystkim, że wie najlepiej. Tess, czerwona wykrzyknik, która bardzo by chciała zostać gwiazdą. No i była bardziej odważna niż Theo. Jednak Quentin był najciekawszy. To żółta kropka jest jedyny, który nie mówi, ale za to potrafi więcej niż reszta. Potrafił wysoko skakać, no i zmieniać różne kształty. I to mi się podobało. Mieszkali sobie w wspólnym domu, jakby byli jedną rodziną. Cokolwiek się działo w ich domu, było powiązane z danym odcinkiem. Sezon pierwszy składał się z 26 odcinków. To właśnie to mieliśmy kiedyś w telewizji w Polsce, ale to było dawno. Niestety, u nas w Polsce nie zyskało takiej wielkiej popularności jak w Niemczech. Nie wiem czemu, ale z tego co pamiętam, że był odcinek o robotach, o pająkach albo o pociągach. Doskonale to pamiętam. A czy wy pamiętacie? Piszcie mi w komentarzu. I to było w roku 2004. W polskiej wersji lektorką była Agnieszka Kunikowska.
Rule number one for amateur detectives.
Pierwsza zasada detektywów brzmi: zawsze najpierw upewnij się, czy coś rzeczywiście zginęło.
Always make sure something has really gone missing.
Może ciasteczko?
May I offer you a cookie?
A właśnie niedawno się dowiedziałem, że powstał też drugi sezon od 2009 roku. Niestety, nie u nas.
Ale 3 lata wcześniej, w 2006 roku, była reklama Co i Jak właśnie z nimi i były reklamowane takie czasopisma z płytą, o których zaraz powiem. Szkoda, że tej reklamy nie ma na YouTubie. I dokładnie w tym samym okresie byłem u pani pedagog w Lesznie. W poczekalni był pewien chłopiec, chyba młodszy ode mnie, który miał właśnie czasopismo Co i Jak i się ucieszyłem bardzo. I miał o dinozaurach, Dinozaury i prehistoria. Poprosiłem go, żebym obejrzał. Zgodził się. Oglądałem i widziałem nawet znajomych z telewizji Tess, Theo i Quentina. A obecnie, całkiem dawno, udało mi się zamówić na Allegro Co i Jak Nasze ciało. I to razem z płytą. O tej płycie to za chwilę. Jak widzimy, tych czasopism było aż 13 i każda z płytą. A każda płyta miała 2 odcinki. A 2 razy 13 to 26. Tyle samo odcinków całego sezonu. Dzięki VLC i OCam nagrałem na komputer i wysłałem na YouTube. Znajdziecie na kanale PiotrXC, jak widzicie. Nasze ciało i mózg i kryminalistyka. Jeśli chodzi o Polskę, nikt tego nie opublikował, tylko ja. A czy wy też macie takie płyty z tych gazet, Co i Jak? Jeśli tak, to obejrzyjcie te nagrania, jakie teraz widzicie, bo trzeba je opublikować na YouTube. Jednak był problem z nagraniem odcinek Kryminalistyka. No niestety, nie dało się oglądać w ogóle, ale udało mi się włączyć na moim starym laptopie z Windowsem 7. Tam udało się obejrzeć i nagrać bez problemu. No może było z wyjątkiem tego, że no, na cały ekran, zamiast fragment ekranu. Trochę tam kombinowałem i się udało. Jeśli też będziecie mieli problemy z tym, z nagraniem drugiego odcinka, dajcie mi znać, może wam coś poradzę. A obecnie Co i Jak nazywa się już Co i Jak Ciekawy Świat. Ponoć nadal dostępny, ale ostatnio to nie widziałem nigdzie. Co ciekawe, na mojej stronie DeviantArt Ciekawy Piotrix narysowałem coś takiego. Nazwałem to Wielkie Spotkanie i widzimy na nim Tess, Quentin i Theo spotkali reporterów Globerta, JC, Minga i Roberto. Sam to zrobiłem. No z wyjątkiem tła. Co o tym wszystkim sądzicie? Czy wy też kojarzycie Co i Jak? Zarówno miesięczniki, atlasy, jak i program telewizyjny? A jeśli tak, to napiszcie mi w komentarzu. Mam też nadzieję, że z tych płyt, jakie macie ponoć, opublikujecie je na YouTubie. No chyba że udało wam się uratować na kasetę VHS, tak jak ja kiedyś Globerta. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał i dowiedzieliście się czegoś nowego. A jeśli tak, to zasubskrybujcie mój kanał, kliknijcie dzwoneczek i zostawcie mi łapkę w górę. I do usłyszenia już wkrótce. Cześć!